Dzień dobry, witam Was kochani. Z tej strony Małgorzata Kalyciok. Prowadzę działalność Gaja Naturalne Terapie i pomagam, prowadzę, wspieram ludzi, którzy chcą żyć po prostu zdrowiej, szczęśliwiej i chcą być po prostu bardziej spełnieni. Witam Was właśnie w cyklu nagrań na temat EFT. Ostatnio powiedziałam Wam o mózgu, a dokładnie o trzech strukturach mózgu, które są niezwykle istotne w procesie EFT. Jest to dział neuronauki, który właśnie nam przybliża temat, co tak naprawdę się dzieje podczas takiej sesji EFT. I żeby bardziej zrozumieć to, czym EFT jest i jak działa. Ponieważ nie trzeba w EFT wierzyć, nie jest to żadne hokus pokus, żadna magia, żadne ezomezo. Po prostu jest to neuroplastyka naszego mózgu, która pozwala nam na trwałe zmiany naszego zachowania, naszych emocji, abyśmy się po prostu czuli szczęśliwi i byli zdrowi. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o bardzo dla mnie takim ciekawym świecie psychosomatyki. Temat mnie od wielu lat interesuje, dlatego też ciągnie mnie do EFT, ponieważ jest to pięknie, ładnie połączone wszystko. I jest taki pan, który specjalizuje się w traumach, pan Bessel van der Kolk. I przytoczę Wam teraz jego cytat: Twoje ciało rozliczy cię z wszystkiego. I ja też często powtarzam to moim klientom, że ciało przyjdzie po swoje. Tutaj się nie da od tego w żaden sposób uciec. Jest to dość wizja przerażająca, ale z drugiej strony popatrzcie, jak bogate możliwości mamy i jest to źródło, jest to może droga właśnie, właściwie nie może, bo jest z całą pewnością dla nas to taka informacja i droga do znalezienia zdrowia. Tylko poprzez właśnie słuchanie swojego ciała możemy bardzo wiele w sobie zmienić. Więc wydarzenia, które się wydarzają, czy to bodźce zewnętrzne, typu jakieś sytuacje, kiedy na przykład tracimy osobę nam bardzo bliską, na przykład umiera bądź w inny sposób, albo coś nam się przydarza, coś nam się udaje bądź nie udaje, lub te całe wydarzenia, które się dzieją w nas, czyli przekonania, myśli, decyzje, które chcemy podjąć, to wszystko, te wydarzenia, myśli, zachowania fizyczne, również to, co się dzieje właśnie w ciele fizycznym, powoduje emocje. I I emocje również mogą powodować emocje, czyli na przykład możemy czuć złość na to, że mamy poczucie winy, albo możemy czuć smutek z tego tytułu, że się boimy czegoś, tak? Więc to wszystko fajnie na siebie wpływa. I często dopiero interpretacje tego, co nam się wydarza, powodują jakąś emocję. My, rodząc się, nie wiemy jeszcze, że niebo jest niebieskie, że woda w kałuży jest brudna, że słońce jest piękne i daje nam ciepło. Nie wiemy, co nam szkodzi, co nam nie szkodzi i my po prostu się tego uczymy. I to jest oczywiście prawidłowe, ale istnieje też również wiele przekonań, które nie są dla nas dobre, które nas niszczą, które nie są dla nas korzystne. Na przykład mówi się często chłopcom, że mają być silni i nie płakać, dziewczynkom, że mają być grzeczne i się nie zachowywać jak chłopcy. I tutaj też pojawiają się właśnie takie wzorce dla nas niekorzystne, krzywdzące nas. I to wszystko dopiero, jak już mamy wgrane, wywołuje u nas daną emocję. I emocje właśnie czujemy całym ciałem. Neurochemiczne zmiany zachodzące w mózgu powodują też zmiany odczuwania ciała. Jak już ostatnio wspomniałam w ostatnim filmie na temat ciała migdałowatego, który powoduje cały mechanizm różnego rodzaju odczuć, ponieważ impulsy przechodzą do nadnerczy, nadnercza wydzielają kortyzol, no i fala różnego rodzaju odczuć. Mamy przyspieszone bicie serca, mogą się pojawiać gorąc w ciele, rumieńce na twarzy i tak dalej, i tak dalej. I właśnie zmiany właśnie też w rytmu serca, tak jak powiedziałam. Taką ciekawostkę Wam teraz powiem, że twarz, badacze uważają, że właśnie mięśnie twarzy mają znaczny wpływ na nasze emocje. Sami wiecie, jeżeli się pojawia na przykład złość, to lubimy sobie zaciskać szczęki, tak? A jeżeli pojawia się radość, to się uśmiechamy. I uśmiech na przykład na twarzy powoduje, że czujemy się znacznie lepiej. I to na przykład joga śmiechu pokazuje, tak? Jest aspekt również tutaj oddechu w jodze śmiechu, ale również jest to, że sam jest śmiech, a w grupie działa to jeszcze piękniej, jeszcze jest to wzmożone.
Więc emocje są fundamentem naszego funkcjonowania. Dzięki nim reagujemy na rzeczywistość, która nas otacza i również na myśli, które się dzieją w naszej głowie. Są istotnym są tak istotnym czynnikiem, iż z całą pewnością warto się im przyjrzeć, tak? Czasami jest tak, że mamy zablokowane czucie z ciałem. Nie mamy takiego połączenia z naszym ciałem. I często bywa tak, że ignorujemy nasze odczucia albo że je wypieramy. Nie wystarczy nam to, że boli nas kolano, musi nas łupnąć porządnie, że nas na przykład sparaliżuje i wtedy się ockniemy. Tak jak właśnie wspomniałam, że to ciało przyjdzie po swoje, więc daje nam różne sygnały, różne informacje z tego ciała płyną. I mimo, że mamy trudny tam dostęp poprzez lata wypierania, ignorowania, to jest to proces odwracalny i podczas EFT bardzo pięknie i szybko, zauważam, że szybko można powrócić do tego czucia. Do tego czucia i powraca właśnie kontakt z ciałem. Niektórzy odczuwają swoje emocje jako taką mgłę, widzą ją przez mgłę, nie potrafią jej umiejscowić, nazwać, opisać, ale tak jak wspomniałam, dość szybko podczas takiego procesu można ten kontakt przywrócić i wtedy pięknie ludzie opowiadają z dokładnością co do kształtu, koloru swojej emocji i miejsca znajdującego się w ciele, więc to jest bardzo piękne i pozytywne. I tak, tą całym aspektem emocji w ciele zajmuje się na przykład medycyna germańska, później z niej się wywodzi totalna biologia, to jest ogromny nurt nauki takiej właśnie alternatywnej. Mamy recall healing, psychobiologię i właśnie te nauki mówią, że każda choroba w ciele wywołana jest przez konflikt emocjonalny. Czyli źródło problemu znajduje się w naszej głowie i tam, dokładnie tam, a nigdzie indziej trzeba szukać uzdrowienia. W zależności od części mózgu, która jest zaangażowana w rozwiązywanie problemu, choroba pojawi się jeszcze w okresie trwania konfliktu bądź po rozwiązaniu konfliktu, nawet i pół roku po rozwiązaniu. Więc to jest naprawdę długi, długi czas.
Rodzaj osobistego doświadczenia danej sytuacji powoduje, że ta choroba może mieć różny przejaw, w różnych częściach ciała się może objawiać. I każdemu konfliktowi oczywiście towarzyszą emocje, bo to jest tutaj, to jest cała ta baza tego wszystkiego. Główne emocje to są właśnie poczucie winy, złość, lęk, smutek, wstręt, bezsilność. To są takie główne właśnie. I one mogą występować w różnych konfiguracjach, w różnych odcieniach i w odnalezieniu ich właśnie znajduje się klucz do zdrowia. Jeżeli kiedykolwiek przeżyliśmy traumę, a każdy z nas ma mniejsze lub większe traumy, to zapisują się one w naszym ciele. Te emocje znajdują się na energetycznym i komórkowym poziomie. I to też dotyczy naszych zapisów rodowych, czyli to, z czym przychodzimy na świat, całym kodem genetycznym, gdzie są zapisane przekonania i emocje naszych przodków. Dlatego też pracujemy z przekonaniami, z naszym rodem. Pięknie też są tutaj fajne efekty z EFT. Jak to właśnie powiada twórca Gary Craig metody EFT, przyczyną wszystkich negatywnych emocji jest zaburzenie w systemie energetycznym. To znaczy, że tworzą się blokady w różnych miejscach na kanałach energetycznych, czyli inaczej zwanych meridianami na punktach akupunkturowych. I to jest właśnie ta część EFT, która powiązana jest z medycyną chińską. I te właśnie blokady powodują objawy już somatyczne w ciele fizycznym. Możemy uwolnić te zaburzenia, korzystając z głębokiego uzdrowienia dostępnego każdemu z nas. I wspaniałym właśnie narzędziem do tego jest EFT. I ciało nam daje takie sygnały, symbole, wskazówki, informacje o różnych blokadach i zaburzeniach w przeróżnych organach naszego ciała. Nasze ciało naprawdę, powiem Wam, jest bardzo genialne i świetnie sobie właśnie z tym radzi. I tutaj wystarczy tylko iść za sygnałem i słuchać tego swojego ciałka. Czasami są to sygnały bardzo wzmożone, czasami delikatne, czasami <laughs> bardzo zabawne. Jak na przykład, jeżeli mamy problemy z barkami, to często mamy jakieś obciążenie, które nosimy ze sobą. Problem z kolanami czy nogami może być tutaj przyczyną to, że nie potrafimy kroku iść dalej, podjąć jakąś decyzję, żeby się po prostu przesunąć do przodu.
Problemy skórne często są powiązane z, że coś zalazło nam za skórę, dlatego też różne takie przysłowia, powiedzonka noszą ze sobą ogromny potencjał tej mądrości właśnie. Słuchajcie, skoro emocjami zawiaduje jedna półkula mózgowa, a związana też również na przykład, jak mówiąc o emocjach, tutaj cały układ limbiczny, czucie i czucie, wszystkie emocje, które są też również związane z wyobraźnią, pamięcią długotrwałową. Przez to i również tym takim cielesnymi doznaniami, to jest wszystko ładnie powiązane w taki sposób, współdziałając na siebie, oddziaływując na siebie. Obrazy są połączone z emocjami, a wszystko to połączone jest słowami. I to powoduje tą integrację tych dwóch półkul mózgowych i jest po prostu <laughs> niesamowitym rozwiązaniem dla pracy, na pracę ze sobą. I to wszystko nam daje EFT. Jest to po prostu łańcuch, nierozerwalny łańcuch połączeń, którego uruchamiamy. I tutaj możemy dotrzeć do korzeni dysfunkcji cielesnej w sposób łagodny i nie bezpośredni. Nasza właśnie wyobraźnia poprzez obrazy, metafory, symbole pomaga dotrzeć do emocji zamkniętych głęboko w naszym fizycznym symptomie, w naszym fizycznym ciele. No a EFT poprzez właśnie opukiwanie i tipping robi resztę. Wywołuje falę wibracyjną w kanale tym energetycznym, co przywraca harmonię, przywraca drożność na kanale i pojawia się po prostu uzdrowienie. Więc EFT pozwala poprzez usunięcie tej przyczyny, prawdziwego źródła problemu, właśnie zaburzenia w kanale energetycznym, poprawić jakość naszego życia, nas po prostu uzdrowić, przywrócić zdrowie, odzyskać to zdrowie. Więc to, co najbardziej bym chciała Wam dzisiaj przekazać w tym filmie, to jest to, że te dwie półkule mózgowe, czyli ciało, ta z cielesną częścią, gdzie mamy półkulę, która jest odpowiedzialna za cielesne doznania i ta, która jest związana z emocjami, one współdziałają ze sobą, one są zależne od siebie i żadna nie jest mniej lub bardziej ważna. Połączenie, integrację, synchronizację tych właśnie półkul powoduje nasze uzdrowienie na różnych płaszczyznach. Więc EFT integruje te części, te obie półkule, docierając tam, gdzie nie dociera medycyna ani tradycyjna, ani metody psychoterapii, ani farmakologia, osiągając rezultaty, których nie można osiągnąć lecząc wyłącznie ciało bądź wyłącznie umysł. Na tym dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinku. Miłego dnia życzę. Cześć!